Witam serdecznie, Logan Cappuccino z tej strony. Witam w najnowszym wydaniu Weasel News. Dzisiaj powiemy wam o prześladowaniu policjanta w internecie oraz pracy na złomowisku. W ostatnim czasie do internetu zostały upowszechnione dwa nagrania. W obydwu funkcjonariusz policji jest gnojony przez ludzi w żółtych i fioletowych barwach. K***a George! W pracy jestem, zaraz zadzwonię! Tu będzie cięcie, nie?
Dzień dobry, jestem Dennis Hunt. Jestem tutaj, żeby przemówić za całe L S P D, za całe nasze grono. W ich imieniu chciałem przeprosić wszystkich mieszkańców zamieszkujących Grove Street za wszystkie krzywdy, które im wyrządziliśmy wbrew prawu.
Witam, witam Państwa, Kim Monaco Weasel News. Drodzy Państwo, znajduję się aktualnie na ziemiach Los Santos Vagos. Generalnie nie jest tu bezpiecznie, psy dupami szczekają. Uwaga na tę dzielnicę.
Został przeprowadzony również wywiad z przedstawicielem policji.
Dzień dobry, witam Państwa, Kim Monaco Weasel News. Jest z nami poszkodowany policjant oraz jego znajomy. E, pro, proszę panowie, e, jakie działania podejmie policja w sprawie nagrań Denisa Hunta?
Jeżeli chodzi o te nagrania, poczynania w ten sposób na pewno nie są wskazane, są nielegalne. Osoby, które się tego dopuściły, poniosą konsekwencje, jeżeli wymuszają takie nagrania na funkcjonariuszu policji. Jeżeli chodzi o stanowisko z naszej strony, będziemy postępować zgodnie z procedurami i osoby za porwanie zostaną ukarane.
Byłem traktowany w miarę dobrze, jak na, na zaistniałe realia. No i to jak to funkcjonariusz powiedział, będziemy tutaj działać zgodnie z procedurami, żeby ukarać porywaczy.
Teraz przejdziemy do sytuacji na złomie. Nie dzieje się zbyt dobrze, pracownicy się skarżą.
E, Dzień dobry, Kim Monaco. E, Jesteśmy na miejscu akcji. Z nami jest poszkodowany złomiarz. E, Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Dlaczego pan skarży się e, na warunki pracy na złomie? Pro- Proszę objaśnić swój problem.
Jest, praca jest ta bardzo ciężka, mało płatna. Właściciel tutaj robi z ludzi debili. Naciąga ich, nie daje normalnych umów, czasami każe pracować na czarno.
Aha.
Chodzi sam, nie wiadomo, szemrane interesy się tutaj dzieją. Pan w ogóle zobaczy, jaki tutaj jest syf, chlew. Nie wiadomo, co tu w ogóle się dzieje. Nie ma ten, żadnego kierownika tutaj nadzoru.
No.
Do widzenia, Logan Cappuccino z tej strony, W W Z L News.